Hej, witam zodiakalne skorpiony. Zobaczymy dzisiaj, co czeka Was w drugiej połowie 2023 roku. Zrobimy dzisiaj takie bardzo ogólne czytanie. Jeżeli jesteście zainteresowani bardziej szczegółowym, to zrobiłam wyprzedaż na pakiet Czytaj na każdy miesiąc. W opisie poniżej znajdziecie link do mojej strony, na której znajdziecie więcej szczegółów na ten temat. A teraz zobaczmy, co mamy w drugiej połowie roku dla Was. Mamy kartę Sprawiedliwość, karta Cesarzowa, karta Słońce i karta Głupiec. Wow, super. Wygląda to na jakiś nowy początek. Może dla części z Was, patrząc na Cesarzową i na kartę Słońce z dziećmi, może dla części z Was albo jakaś ciąża się szykuje, albo powiększenie rodziny, może urodzi się już jakieś dziecko, ale może to równie dobrze oznaczać na przykład nowy jakiś fajny projekt, nowe przedsięwzięcie, nowe zainteresowanie, nowe hobby, którym się zainteresujecie, w które się zaangażujecie. Dla części z Was to może być na przykład nowa firma, jakiś nowy początek ogólnie, coś nowego, co pojawi się w Waszym życiu. Jednocześnie czuję, że będzie to też coś, co wprowadzi jakąś harmonię do Waszego życia na takiej zasadzie, że było to coś, o czym od jakiegoś czasu, może od dawna marzyliście, na co czekaliście, czego Wam brakowało, coś, co da Wam takie harmonię w takim znaczeniu, takie poczucie jakby pełni, coś, co sprawi, że po prostu będziecie się czuli lepiej, bardziej spełnieni, zadowoleni z siebie i ze swojego życia. Dalej mamy kartę Sprawiedliwość po raz drugi, karta Magik i Królowa Kielichów. Więc czuję, że to będzie raczej czas poświęcony bardziej na działanie niż na siedzenie i myślenie i jakieś wizualizowanie czy medytowanie. Może w poprzedniej połowie roku skupialiście się bardziej na tym, żeby jakby myśleć, coś planować, marzyć. Wiecie, byliście bardziej w tej sferze takiej kreatywnej, gdzieś, nie wiem, w emocjach może bardziej, może właśnie jakieś wizualizacje robiliście, wymyślaliście, co chcielibyście zrobić, jakieś pomysły wam się pojawiały, a teraz czuję, że jakby przejdziecie od tego do działania, jakby weźmiecie, przejmiecie inicjatywę i zaczniecie wdrażać te pomysły w życie. Dalej mamy kartę Król Monet, Dziesiątka Mieczy I siódemka buław. Ok, więc widzę też, że zakończy się jakaś trudna sytuacja, jakiś trudny okres w Waszym życiu, czy jakaś trudna sprawa domknie się, dokończy swój cykl. I czuję też, że być może będzie to na przykład poprawa sytuacji finansowej, albo może dla części z Was mieliście na przykład jakieś problemy zdrowotne, które Was ograniczały i teraz wrócicie do zdrowia i dzięki temu tak będziecie mogli pracować albo wziąć jakieś dodatkowe może zajęcia, dodatkowe obowiązki i to przyniesie Wam dodatkowe zyski, czyli finanse, ale może też, jeżeli nie chodzi tutaj o sytuację finansową, nie interesuje Was tak bardzo ta sfera, może też chodzić o takie po prostu wewnętrzne poczucie spełnienia, zadowolenia z siebie. Dalej mamy dwójkę kielichów. Dużo znaków w ogóle już tą dwójkę kielichów miało teraz. Król buław i dwójka buław. Ok, część z Was może poznać kogoś nowego, jakiegoś króla buław, ale mam poczucie, że będzie to jakaś sytuacja na odległość. Dla części z Was może to, jeżeli nie szukacie nikogo, żadnego króla buław, albo może już jesteście w związku, może to oznaczać trochę taką tęsknotę, potrzebę spędzenia czasu albo samemu ze sobą, albo właśnie ze swoją drugą połówką i może jakiegoś wyjazdu, odpoczynku, może jest jeszcze coś innego, na co czekacie, jakby nie możecie się doczekać, aż coś się spełni, aż coś się pojawi w waszym życiu. Właśnie może dla części z Was właśnie chodzi tutaj o dziecko, może jakiś dom, albo właśnie wyjazd, jakąś podróż gdzieś. Może przeprowadzkę też dla części z Was. Może się to z tym wiązać. Okej. Zobaczmy jeszcze, co mamy z kart emocji. Mamy kartę skrucha, niechęć, karta szczęście, żal, niezadowolenie. Ciekawe, bo bardzo, no tutaj te karty są pozytywne, a tutaj z kart emocji nam wychodzą, no poza tą kartą szczęście, więc może być tak, że teraz ta pierwsza połowa roku była trudniejsza dla Was i z tego powodu no, nadal macie w sobie te trudne emocje, nadal macie w sobie już jakby przez to, że przez kilka miesięcy coś się nie układało, no to już macie takie nastawienie, że kurczę, wszystko się sypie, nie? Wiecie, nieszczęścia chodzą parami, że już jak coś tutaj się zaczęło coś się nie układało, no to trudno jest Wam uwierzyć, że teraz już będzie dobrze. Więc tak jakby te emocje wasze nastawienie było na tyle negatywne, że trudno Wam uwierzyć, że ta druga część roku będzie bardziej pozytywna. No ale na to wygląda. Tak patrzę jeszcze po tych kartach. No jest w samym środku mamy tę dziesiątkę mieczy, więc bardzo, bardzo czuję, że po prostu jakiś trudny okres w Waszym życiu się zakończy. Karta bezsilność. Tak jakby to były właśnie bardziej Wasze emocje, które to jak Wy się czujecie, niż to, co tak naprawdę się będzie działo. Więc tutaj no, na pewno warto z tymi emocjami popracować. Też mówiłam, że może skończycie z <laughs> medytacjami i zaczniecie działać. Ale może jeżeli chodzi o emocje, to może warto jeszcze tutaj coś pomedytować, czy jakąś inną formę pracy z emocjami znaleźć i pouwalniać te emocje, no bo rzeczywiście tak jest, że jeżeli przechodzimy przez coś trudnego i sytuacja się zmienia, ale my w sobie te emocje dalej mamy, jeżeli nic z nimi nie zrobiliśmy i warto z nimi coś zrobić, żeby nie było tak, że zaraz one zaczną znowu przyciągać jakieś trudne sytuacje, więc tutaj na pewno warto z tym tematem popracować. Chociaż może po części też te negatywne emocje będą właśnie tym, co zmotywuje Was do przejęcia inicjatywy, do tego, żeby zacząć działać, a nie tylko czekać, nie? Zobaczmy jeszcze dalej. <laughs> Proszę bardzo, karta self-love, czyli taka miłość do siebie i to od razu poczułam właśnie, że to odnośnie tych emocji, żebyście zadbali po prostu o to, jak się czujecie, tak? O to, co dzieje się wewnątrz was, w waszym ciele, jeżeli macie jakieś tam na przykład zdrowotne problemy, ale no też o te emocje, tak? O wasze przekonania, o takie wasze nastawienie, żeby tutaj sobie z tym popracować, no bo co z tego, że się na zewnątrz wszystko zmienia i fajnie się zaczyna układać, jak wy i tak tego nie będziecie widzieli, bo jesteście cały czas, wiecie, jeszcze tacy podrażnieni, poirytowani, przesiąknięci tym, że coś się źle działo, coś się nie układało i nie będziecie w ogóle widzieli tego, że już sytuacja się zmieniła, nie? Tylko zamiast się cieszyć tym, że jest dobrze, będziecie chodzić tacy napięci i czekać, z której strony znowu coś wyskoczy, nie? Coś negatywnego. Więc bez sensu, no bo co z tego, że jest dobrze, jak wy tego i tak nie będziecie czuli, dopóki sobie nie popracujecie z tym, co się z wami tam wewnętrznie dzieje. I mamy jeszcze kartę jak Feniks z popiołu, Czyli ewidentnie no, <laughs> pokazują nam tutaj karty, że energia się zmieni na bardziej pozytywną i no i fajnie, i <laughs> jakaś fajna, dobra zmiana przyjdzie, to co trudne będziecie mogli zostawić za sobą, przynajmniej w jakiejś tam sferze waszego życia i ruszyć śmiało do przodu i zacząć nowy rozdział, którym będziecie mogli się cieszyć i korzystać. Ok, więc to by było tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, trzymam za Was kciuki, życzę Wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia niedługo.